Witajcie. Dzisiejszy temat zajęć to symetria środkowa. Jest to kolejny rodzaj symetrii. My już znamy symetrię względem prostej, pionowej, poziomej, w układzie współrzędnych również. Teraz symetria środkowa. Jak to będzie wyglądało tutaj? Uwaga! Symetria środkowa różni się od tych, które poznaliśmy do tej pory, ponieważ tu nie będzie prostej. Będzie punkt, względem którego będziemy mieć symetrię. Zobaczcie. Narysuję sobie strzałeczkę. Specjalnie rysuję strzałkę, żebyście widzieli, co się z nią wydarzy. Strzałka. Jeden jej koniec będzie B, drugi będzie A. I narysuję punkt. Punkt, względem którego będę rysowała obraz w symetrii. Ten punkt niech nazywa się S. No i teraz, moi drodzy, jak to wygląda? Potrzebujemy cyrkiel, linijkę i do pracy. Wezmę inny kolor, żebyście widzieli, co się dzieje. No może zielony. W jaki sposób robimy konstrukcyjnie obraz w symetrii względem punktu S? Zobaczcie. Jeden koniec, tak, to jest punkt. Rysuję prostą, która łączy ten punkt i nasz punkt S. Biorę cyrkiel, ponieważ odległość tego punktu B od S muszę odłożyć po drugiej stronie. I tu będzie mój punkt B. B z kreską, pamiętamy. I to samo robię z A, czyli czubek strzałeczki. Robię prostą i odkładam odległość. I w tym miejscu mam A z kreską. Teraz uwaga. Moja figura to była strzałeczka. I ta strzałeczka była przy punkcie A. I teraz również rysuję strzałeczkę. Przy punkcie A', A z kreską. Zobaczcie, co się wydarzyło. Jak wygląda nasz obraz? Jest odwrócony. Taki sam, ale odwrócony. Ja oczywiście pogrubiłam, żeby było lepiej widoczne. I teraz zapiszemy sobie kilka sformułowań dotyczących właśnie tej symetrii środkowej. <clears throat> Teraz punkty A i A' są punktami symetrycznymi. Punkt B i B' również względem punktu S. I tak to się zapisuje. Punkty A, A', B, B' są punktami symetrycznymi względem punktu S. Ten punkt S nazywany jest środkiem symetrii. Środek <clears throat> symetrii. Kolejna rzecz, którą musimy sobie zapisać, to informacja, że odcinek AB, czy ta strzałeczka i A', B', czyli ten i ten zielony, są figurami symetrycznymi względem punktu S. I teraz, jakie cechy mają te figury? Po pierwsze, są przystające. Przypomnijmy sobie, co to znaczy przystające. To znaczy takie same, mają te same wymiary. Po drugie, te dwie figury są, dwie jakiekolwiek figury są symetryczne, jeśli powstają przez obrót o 180 stopni, czyli tak jakbym wzięła tą strzałeczkę i obróciła o 180 stopni i wtedy dostaję ten drugi obraz, tą drugą strzałkę. I to sobie zapiszemy. Dwie figury są symetryczne względem punktu, jeżeli każda z tych figur, każdą z tych figur można otrzymać przez obrót drugiej o 180 stopni dookoła tego punktu naszego S. Dobra, moi drodzy, żebyśmy zrozumieli, o co chodzi, wiedzieli, jak to się robi, to po prostu porobimy sobie kilka konstrukcji. Zaczniemy od zadania pierwszego na stronie 270 w podręczniku. Mamy zaznaczyć sobie jakieś punkty ABC i krok po kroku będziemy to robić. Uwaga. Zaznacz punkty ABC nie należące do jednej prostej, to znaczy nie leżą na jednej prostej, nie są współliniowe. To zaznaczam sobie punkt A, punkt C, a punkt B niech będzie tu. Teraz uwaga. Mamy teraz znaleźć punkty A' i B', A kreska, B, B kreska, symetryczne względem punktu, symetryczne do punktu A i B względem punktu C, czyli to będzie nasz środek symetrii. Teraz w jaki sposób to robimy? No to jeszcze raz, cały czas ta sama konstrukcja. Biorę i rysuję prostą, która przechodzi przez punkt C na drugą stronę. Kolejna rzecz to cyrkiel. Biorę, wbijam w punkt C i odmierzam do B. I rysuję po drugiej stronie punktu C. W tym miejscu mam punkt symetryczny. I to samo robię z A. I znowu odmierzam. I zobaczcie, tak? Po drugiej stronie tego punktu, tak? W tej samej odległości są te punkty. No i mamy teraz kilka pytań do tego zadania. Podpunkt A. Jakie jest wzajemne położenie punktu A, A z kreską i C? Leżą na jednej prostej. Można powiedzieć, że są w inny sposób, że są współliniowe. B. Co powiesz o odległościach punktów B i B' od punktu C? Wszystkie te odległości są takie same. Są równe.
C. Czym jest punkt C dla odcinków AA' i BB'? Skoro ta odległość jest równa, to C jest w środku. I dokładnie jest tak samo z tym odcinkiem. C jest środkiem. I D. Gdzie znajduje się punkt symetryczny do punktu C względem punktu C? To jest ten sam punkt, w tym samym miejscu. Ok. Dobrze, moi drodzy, zadanie numer 2. Sprawdź, czy punkty A', B', C', D' są symetryczne punktów ABCD względem punktu O. I teraz uwaga. No jak na to mamy spojrzeć? Przede wszystkim, gdy mamy symetrię względem punktu O. Ja sobie wezmę książkę, żeby Wam pokazać. To. Gdy mam punkt O na samym środku, punkt B jest po tej stronie, no to patrzę, czy ma trzy kratki poziomo i jedną w górę, tak? W ten sposób możemy sobie szukać. Albo przyłożyć cyrkiel. Albo zmierzyć linijką, jak to woli. Sprawdzamy dwie rzeczy. Czy są te same długości i czy są po drugiej stronie punktu. No to B się zgadza. A mam 4 i 2, 4 i 2, pasuje. D 3 i 2, 3 i 2 i teraz C. Tu mam 2 do góry, 2 poziomo, a tu mam, ojej, 3 i 3, czyli C za długi jest. Tu mam C, a tu mam C prim, czyli ta odległość jest tutaj dłuższa, tu krótsza. Zatem zapisuję, że punkty, mieliśmy sprawdzić, czy są symetryczne. Punkty A, B i D tak, a C nie jest. I dokładnie to samo robimy w podpunkcie B.
Czy są symetryczne? Tu mam O. No i przede wszystkim D i D. Sprawdzam. 3 i 2, 3 i 2. Pasuje. Teraz C. Zobaczmy. C tutaj ma 3 krateczki, a tu C jest dużo dalej. Już od razu widać, że nie jest. A i A. A mam tu, to jego obraz powinien być po drugiej stronie, a jest tutaj, więc też nie jest symetryczny. I jeszcze B. B jest tutaj, a drugie B bez kreską jest pionowo, czyli również nie. Zatem jedyny symetryczny punkt to tutaj mamy D. W sensie tu powinno być z kreskami, bo o to pytają. A tutaj A', B i C nie są, a jest tylko D. Trzeba po prostu popatrzeć, czy jest w tej samej odległości. Dobra. I jeszcze raz przypomnimy sobie konstrukcję, jak to się robi. Zadanie trzecie. Mam punkt. Mam wyznaczyć konstrukcyjnie punkt symetryczny do punktu B względem O. Czyli mój środek symetrii, bo tak to się nazywa, to jest punkt O. I mam punkt B. Zrobię go sobie tutaj. Jak wyznaczyć B z kreską? Jeszcze raz. Bierzemy linijkę, rysujemy prostą, która przechodzi przez B i O. I gdy narysowaliśmy, odmierzamy cyrklem tą odległość i zaznaczamy punkt B, B'. I na tym polega ta konstrukcja. Za każdym razem będziemy robić w ten sam sposób. Ok. Kolejne zadanie, które będziemy robić. Zobaczcie, niektóre zadania polegają na rysowaniu, a niektóre po prostu na uważnym przeanalizowaniu rysunku. Czy tutaj pasuje, czy nie pasuje, czy jest tak samo narysowane w tej samej odległości, czy też nie. No i tak właśnie będzie wyglądało zadanie piąte, że sobie popatrzymy na rysunek. Teraz uwaga. Ważna rzecz, te rysunki, te wszystkie figury, które są w symetrii względem jakiegoś punktu, są odwrócone. Tak, zobaczmy. Ta pierwsza strzałeczka, którą rysowałam, też była odwrócona. Teraz mamy kwiatek, względem którego punktu on jest symetryczny do siebie.
Musimy patrzeć, wziąć sobie jakiś punkt i połączyć go z tym samym punktem w drugim kwiatku. I przez jaki punkt przechodzi? Przez E. Tak naprawdę każdy przez E będzie przechodziło. Pozostałe punkty nie są środkami. Czyli odpowiedź, że to jest punkt E. No dobra. No i ostatnie zadanie, które chciałabym zrobić, to jest szóste. I zadanie szóste polega na narysowaniu osi liczbowej i zaznaczeniu tam punktów kilku. Następnie mamy zaznaczyć punkty symetryczne względem punktu 0. No to robimy to. Sprawdźmy najpierw sobie, jakie to są punkty i jaką potrzebujemy jednostkę. Mamy tutaj ułamki. 1 druga, czwarte, czyli na 4 będziemy dzielić. Raz, dwa, trzy, cztery i tu będzie 1. Raz, dwa, trzy, cztery, 2 i tu raz, dwa, trzy, cztery, minus 1, minus 2 i minus 3. No i zaznaczamy punkt. Wezmę inny kolor, a najlepiej 2, bo będę musiała zaznaczyć punkty, a potem do nich punkty symetryczne. No to zaznaczamy. Punkt A. Minus 9 czwartych, czyli zamienimy sobie na całości, czy to jest minus 2 i 1 czwarta. Minus 2 i 1 czwarta. Tu jest A. B. Minus 1,75, czyli to jest minus 1 i 3 czwarte. Minus pół. 1 druga. 3 drugie, czyli 1,5. 7 czwartych to jest 1 cała i 3 czwarte. I 2 i 25 setnych, czyli 2 i 1 czwarta. To są moje punkty. Teraz muszę poszukać punktów symetrycznych do nich. W jaki sposób? No, zgodnie z tym, co robiliśmy, mogłabym rysować prostą, ale nie muszę jej rysować, bo już ją mam. To jest ta prosta. Tylko moim punktem, środkiem symetrii jest 0. Więc każdy z tych punktów musi być po prostu przerzucony na drugą stronę i musi mieć przeciwną współrzędną. Zaczynamy od A. A to było minus 9 czwartych, czyli minus 2 i 1 czwarta, więc tu będzie teraz 2 i 1 czwarta, czyli w tym miejscu będę miała A'.
Teraz B. Mam 1 3/4 na minusie, więc teraz będzie tutaj na plusie. C to było pół. Zatem D będzie w tym miejscu teraz. E 1,5. No to minus 1,5 w tym miejscu. F i G. Zobaczcie, niektóre punkty się pokryły. Tak one po prostu mają współrzędne przeciwne. Na kolejnych lekcjach będziemy dalej rysować figury względem symetryczne względem punktu. Do usłyszenia.